Hej, tu Mari Mari. Obraziłam się na zdrapki, no ale pani mi wcisła podkowę szczęścia. I mam ekspres losy. Ciekawe, czy podkowa coś da. Szczerze wątpię. Kiepska ta zdrapka jest, jak nie wiem. Jedyne co, że jest trochę inna niż pozostałe za 5 zł. Ale już taka kiedyś była, to pewnie wiecie. Zobaczmy. O, nie ma tu nic. Zobaczymy zaraz, jak się ekspres losy spiszą. Mam cały pakiet plus i chyba gorąca kasa razy 2, jak się nie mylę. Czy jakoś tak pani wydrukowało, także wiecie. To tutaj świnka. Widzicie, już się tuż kończył pani. To szukajmy. 16. Nie ma. 28. Nie ma. 15. Nie ma. 7. Nie ma. To lećmy dalej. Karty są, są. Diament jest, jest. Dolarek jest, jest. Drugi dolarek też jest. Ale nic nam to nie daje. Lećmy dalej. Boisko. Raz, dwa. Gol. Raz, dwa. Dolar. 5 i 6. Super, także mamy 2 złote odzyskane. I lećmy sobie dalej. No tu pierwsza gorąca kasa. Nie ma. 29 nie ma. 38 nie ma. Tego też nie ma. 36 nie ma. 4 nie ma. 6 nie ma. 24 nie ma. 40 nie ma. 28 nie ma. 34 nie ma. 10 nie ma. O, 37 jest. 18 brak. 2 nie ma. 19 nie ma. 39 nie ma. 5 nie ma i 14 nie ma. Zobaczmy, co mamy dalej. Krzyżówka. Najmniej lubię ten los, nie wiem dlaczego, no ale zawsze. Jak już mówiłam, biorę pakiet, no i zawsze ona jest. Chyba mu zacznę mówić wszystko, tylko bez krzyżówki. Chyba tak będę robiła. Także wiecie, jak jest. Szukajcie literek ze mną.
F, N. P, X. Y, D. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zechcecie to zrobić. Wszystkim dziękuję za oglądanie. No, poddali moja córeczka kicha. No, także widzicie. Katar poszedł dalej, wiadomo. Jak ma jeden, to już potem w domu mają wszyscy. Czy my tu coś mamy? No, jedno słowo BEM. H oraz R. Mamy drugie rum. Teraz mamy jeszcze O i J do szukania, ale chyba to nic nie da tak na moje oko. Oczywiście ja sobie to wszystko sprawdzę, ale w krzyżówce wygranej nie widzę. Z tego co tak patrzę, no chyba nie ma. No nie ma. Dwa to za mało. No to teraz co? No to teraz słówka. Hol. Nie ma H. Nos jest. Azyl. Nie ma Z. Targ. T, A, R. Nie ma G. Beton B, E, T, O jest. To już mamy drugie. F, O, nie ma U. Mentol. M, E, N, T, O. Nie ma L. Jest L. Czyli mamy 3, raz, 2, 3. Jest. Kara i B. Nie ma Y. Kwietnik. K. Nie ma W. I Lizander. Nie ma, ale mamy 5 zł, także super.
A teraz druga gorąca kasa. Szukamy. 39. Jest, super. 27. Jest. O, 37. Też jest. To już mamy wygrane 5 zł. 8 nie ma. 31 nie ma. 9 nie ma. 21 jest. O, czwarta liczba. 23 nie ma. 11 nie ma. 7 nie ma. 38. O, następna jest, patrzcie. 32 też jest. 3 nie ma. 33, o patrzcie. To jeszcze tylko 3 i będzie główna. Osiemnastki nie ma, 36 nie ma, jedyneczki nie ma, 25 nie ma, 10 nie ma i 35 też nie ma. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 liczb. 7 liczb to jest o 50 zł. Super. Mam nadzieję, że wpadnie mi tu kiedyś główna, będę się bardzo cieszyć, ale z 50 zł też się cieszę. Widzicie, jednak losy ostatnio lubią mnie bardziej niż te nowości zdrapkowe. O, patrzcie, kolejna wygrana. Mamy 3 cytrynki. Zobaczymy, czy będzie tu coś jeszcze. Na razie wszystko podwójnie. Podwójnie, nie ma, nie ma. Dwie piłeczki, dwa dzwoneczki. No niestety, ale dyszka jest, także należy się bardzo cieszyć, bo wyszliśmy na plus, tak mi się wydaje. Na pewno wyszliśmy na plus. Tu mamy tak, 60, 62, 67 zł na wydane 31, no ze zdrapką wiadomo, ale jest plus, także cieszę się bardzo.